Witam się z Wami serdecznie. Teraz recenzuję dla Was książeczkę wydawnictwa WasPos. Odwet, Zemsta ważniejsza niż życie, ale książkę mam od pani Darcy Trigovise. Wiem, że pewno przeczytałam to źle, ale nie taki był zamysł. Po prostu nie bardzo wiem, jak się jej nazwisko wymawia. Wiem, wtopa. No ale co zrobić? No, no po prostu jestem tylko i wyłącznie człowiekiem. I tak, zaczniemy może od cytatu. Gdy pociąg powoli rusza, przykładam dłoń do chłodnej szyby i z szerokim uśmiechem oraz lekkim wzruszeniem odjeżdżam. Jestem pewna, że rozpoczynam najlepszą przygodę swojego życia. Ha, słuchajcie, czasami ludzie uważają, że pewne miejsca potrafią przynieść im pecha. Ja natomiast sądzę, że miejsce nie ma tak znaczenia jak właśnie stan, w którym aktualnie się znajdujemy. No bo jeśli z pewnym sporym problemem gdzieś wyjeżdżamy, no i tam go trawimy, no to miejsce tu raczej nie wini, tylko właśnie my. Jednak chyba zupełnie odwrotne zdanie mają tutaj bohaterzy. Z pewnością nie jest to książka, jakiej się spodziewałam po opisie, bo wydawało mi się, że będzie tu taka ostra i wulgarna, no i bardziej w erotycznym typowo znaczeniu, a nie w takim sensie y, całkiem niewinnym. I powiem tak, no poznajemy tutaj losy pewnej dziewczyny, która bardzo cierpi. W pewnym momencie jej oprawca przekracza dozwoloną linię przemocy. Ona wie, że albo teraz odmieni swoje życie, albo już na zawsze będzie patrzyła na okrutny los swoich bliskich. On, mężczyzna dumny i odważny, zarobił na siebie niezbyt legalnie i teraz ogląda świat z bardzo ciemnej perspektywy. Kiedyś posłuszny, teraz władczy, nie pozwalający sobą rządzić. Zaufał tylko raz i to wystarczyło, by słowo zemsta zakotwiczyło się w jego sercu. Słuchajcie, mamy tu wspaniały duet, prawda? A jeszcze lepsza jest ta cała powieść. Ja uwielbiam autorkę za to, że jej książki takie no, przepełnione są takimi emocjami. Potrafią nas wzruszyć, pocieszyć, rozśmieszyć i nawet podbudować. Pozycja napisana jest niezwykle swobodnym, ale powiedziałabym, że przemyślanym stylem. Część bohaterów przechodzi tutaj przemianę. Znajdziemy tu nie tylko piękne słowa, wybaczcie za tego koguta, <laughs> ale i cięty język. No, jeszcze jeden. No tak to jest, widzicie. Na wsi po prostu prowadzę recenzję, mam zwierzęta i, i czasami <laughs> na nagraniach słychać. Także wybaczcie, inaczej się po prostu nie da. Dobra, na czym ja skończyłam? O. A, że każdy z bohaterów przechodzi tutaj przemianę. Znajdziemy tu nie tylko piękne słowa, ale i cięty język, który no, w pewnym momencie będzie wręcz oczekiwany. Bo to jedna z tych pozycji, o których treści się również nie zapomina. Czyta się w napięciu, poznając z osobna opowieść mężczyzny i kobiety. Ich dwa światy w pewnym momencie się połączą, tworząc prawdziwy wulkan energii i emocji. Niebywałe jest to, że nawet po skończeniu książki nadal się o niej myśli i przeżywa. Ja roztrząsałam ich wybory i poczynania, choć wiadomo, że no, nie miałam wpływu na ich przebieg. Także książka jest naprawdę wyjątkowa. Zacznie się tak bardzo wzruszająco, przeżywająco.
To będzie raczej, powiedziałabym, właśnie ta twarda postać, którą przedstawiłam. Jednak no, ta dziewczyna żyje w takim związku niezbyt dobrym dla niej, dlatego będzie próbowała się z niego uwolnić, chociaż on za żadne skarby na to nie pozwoli. Ale nie wiadomo, co jej wpadnie do głowy. Powiem Wam, że książka pełna niespodzianek. Także ja Wam ją serdecznie polecam, bo jest po prostu co czytać. Pa, pa, pa!